Jest jak jest, nie?
No.
Ja się nie zgodziłem, no bo w końcu wiecie, no pamiętacie, jak on mnie jeszcze wtedy w szkole zobaczył, to mówi: bądź sobą, zostań sobą.
To wszystko inaczej wyglądało, jakby ta Warszawka kopana nie blokowała wszystkiego. Ja pamiętam, jak walnąłem wielką kiedyś
W Gliwicach to było.
w Świętochłowicach na Generalnej, to reżyser się poryczał.
Święte było.
Mhm.
No ja na pół gwizdka dawałem.
A do mnie dziewczyny, pamiętacie, jak do garderoby róże przynosiły?
Jak robiłeś tego, pajacyka w łabędziu.
Tak, no.
Tak.
No.
Ja to generalnie to w ogóle bym nie przyszedł tutaj.
Mhm.
Tylko że jak raz, bo fabułę mam teraz. Spadły mi 2 dni zdjęciowe, bo nie było ekspozycji. No to jak mnie tak prosił, to...
A ja znowu się dowiedziałem, że wy macie być. No to przyszedłem, bo ze szmirusami to nie lubię grać. No ale jak wy to...
No.
Nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, panie
Dzień dobry, Artur
Dzień dobry, panie reżyserze.
reżyserze.
Stapiński.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy.
Ale panowie są obsługa planu, czy... Bo ja się miałem z aktorami spotkać.
Nie, no właśnie mówił nam inspicjent, że tu się mamy aktorzy.
To właśnie...
Tak, siadajmy, dobrze, dobrze, bo to chyba jakieś nieporozumienie. Proszę bardzo, proszę, proszę siadać, proszę siadać. Może parę słów o sobie, bo przepraszam, ale ja panów nie znam, bo ja pracuję w Warszawie cały czas i ja miałem mieć tu inną obsadę kompletnie, ale widzę jakieś nie ma czasu.
Ale ja mu mówiłem, jak mnie właśnie napisałem wszystko, że ja grałem 2 sezony, grałem Calineczkę, miałem pełna charakteryzacja i tutaj miałem takie z organdyny taką spódniczkę i taki miałem popisowy numer, pan może nie widział, jak tak z kwiatka z tym, no to moje wszystko było.
Ale panowie, ale to Calineczka, ale my tu gramy bajkę o dwóch grzybkach i bałwanku, no to jak Calineczka, no to no
No ale to my jesteśmy elastyczni, no.
Ja mogę nawet...
tak. A pan co grał wcześniej?
Ja grałem z nosem i...
Pan Pinokia z taką twarzą?
No przecież idealny jest.
A pan?
Ja to w zasadzie, wie pan, jestem aktor charakterystyczny bardzo. Ja grałem wszystko.
Nie mówmy, czy pan w ogóle coś grał dla dzieci, no?
Ja może panu zdjęcie pokażę z przedstawienia, dobrze?
Pokaż to, tak, tak.
Ja tutaj proszę bardzo. Może troszeczkę mi się krzaczek, co?
No nie wiem, ale to w ogóle to już, bo pana mi nie... Pana nie, pan to już nie będzie statystował, dobrze, ale ja mam dwie ważne mówione role, to są role dwóch,
Ale no mówione my przecież...
No to żadnego kłopotu.
jeden bałwan i jeden grzybek muszą mówić.
Pokaż emisję panu.
Przecież ja świetnie mówię.
<clears throat> Ja proszę pana Grzybka mogę za...
Ale pan jeszcze, pan niech się nie odzywa, pan już nie gra grzybka, pan będzie statystował jako grzybek, drugi taki, wie pan, umierający, ale pan, co jeszcze pan?
Proszę bardzo. Żółte liście jesienią.
Ale dla dzieci niech pan mówi.
A proszę bardzo. Żółte liście jesienią się czerwienią. Żartobliwie można, prawda?
Tak, to jaki żart dla dzieci?
No dobrze, to w takim razie proszę do miary kostiumów i będziemy próbowali od razu w kostiumach, bo panowie, mamy godzinę czasu na rejestrację całej bajki.
Oczywiście, panie
No jakichś szmirusów dostaję, kurczę pieczone, no prosiłem, miał być przecież Zapasiewicz, nie wiem, no.
Więc zaczynamy do trójki. Tylko ja bym poprosił odwrotnie. Pana bym poprosił tu, bo pan będzie statystą, pan się nie odzywa, a pan z tekstem popatrz na mnie, bałwanku. Patrzy pan najpierw na swojego brata Grzybka i potem popatrz mnie, bałwanku, z odwrotem i dotyka pan bałwanka i bałwanek wtedy się odwraca i mówi swoją kwestię do grzybków obu, prawda? Co pan ma? Co pan ma na głowie tutaj? Co pan ma?
No kapelusik mam tu. Ja się...
No ale to na łbie tu, co pan ma pod kapeluszem.
Tak.
Co to jest? To jest pana prywatne?
Ja to dostałem w garderobie, bo ja miałem się za kozaka przebrać.
Aha, że kozak.
Tak.
Grzyb koza.
Zaraz, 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 zaraz.
Koza, koza i koza.
A to może jest dobre, dobra, to zachowujemy.
Dobrze.
Tylko niech pan twarz bardziej zasłoni, bo jest rażąca. Dobrze, uwaga i teraz pan pamięta swoje, tak? Proszę bardzo, czyli pan się
Do niego trójka i tego i mówię, popatrz na mnie, bałwan.
Nie tą ręką, no przecież niech pan się nie odwraca zadem do kamery, proszę pana, no.
No ale w tej mam kapelusz.
Ale proszę pana, ja już to próbowałem, ja już mówiłem, no.
Czyli jak pan proponuje, żebym się odwrócił?
Proszę pana, niech pan się odwróci najkrótszą drogą, prawą ręką, proszę pana. No gdybym miał tu Holoubka, to bym już dawno to skończył ujęcie. Proszę bardzo, uwaga, będziemy grali, proszę bardzo. Odwraca się i teraz bałwanek.
Popatrz na mnie, bałwanku.
Przepraszam, czy ja mam close-up jedynkę, czy... Bo chodzi mi o oś.
Ja zwariuję.
No nie, nie, dobrze, to nie, to dobrze, to ja zrobię, no.
Jaka oś, proszę pana, co za oś?
Z tekstem już, tak? Z tekstem.
Ja jestem od osi tutaj, ja tu reżyseruję, chciałem panu
Na mnie miałeś
Przepraszam.
przypomnieć.
spojrzeć.
No.
Najpierw na mnie miałeś spojrzeć.
Ale
Niech pan wstaje, panie, pan jest baranem, nie grzybem.
Najpierw na mnie.
Pan włoży to na głowę, proszę bardzo.
no bo ja miałem spojrzeć na kolegę najpierw. Mi się tu nie...
Niech pan nie patrzy na kolegę, jemu już nic nie pomoże. Proszę bardzo. Jeszcze raz, proszę, gramy do bałwanka.
To samo, co mówiłem.
To samo, co mówił pan. I bałwanek potem od razu kwestia do grzybków obu. Tak jak się umawialiśmy. Bardzo lirycznie. Niech pan zrobi ten numer z calineczki, dobrze? Tylko niech pan <laughs> pamięta, że pan jest bałwanek, a nie calineczka.
Okej, okej.
Proszę.
Już?
Już, już, już.
Popatrz na mnie, bałwanku.
Mogę charakterystycznie?
Panowie.
No nie, już gramy, no szybko, proszę.
Panowie.
Nie no, bo człowiek chce profesjonalnie coś zrobić i nie może się...
Już.
Żadnych uwag reżyserskich nie ma.
Proszę pana, ja za chwilę wysiądę na serce.
No.
Nam zostało 15 minut, nam się pieprzymy z tym głupim ujęciem kluczowym dla całej bajki.
Gramy, gramy.
Przecież tu...
Kluczowe, czyli porządnie musi być zrobione, a nie jakoś tak byle jak.
Ale pan trzeci raz robi jak bałwanek, a nie jak grzybek.
No już, już, chłopaki, gramy.
Już?
Już. Start.
Popatrz na mnie, bałwanku.
Uważajcie, dzieci, bałwanek do was leci.
Ja chciałem powiedzieć, że ja nie mogę po prostu w tych warunkach. Naprawdę nie mogę w tych warunkach. Naprawdę.
Przepraszam, było dobrze?
Pan bardzo dobrze, ale pana koledzy są beznadziejni. Pan bardzo dobrze i ta kwestia
Chłopaki.
Chcę powtórzyć?
ostatnia świetnie. Nie, proszę pana, już nic nie będziemy powtarzali. Ja wezmę, proszę pana, kogoś z korytarza. Dziękuję panom bardzo, dobrze? Pan zostaje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, bardzo miło.
Pan zostaje, pan zostaje. Tylko niech się pan zaszyje z powrotem.
Dziękuję. Do miłego zobaczenia następnego na planie.
Do widzenia. Na pewno nie.
Dziękuję.
Przepraszam, to tylko grzyby.